Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj tak siedząco, bo jest i zła pogoda i ogólnie dzisiaj cały dzień praca, bo dzisiaj już widzisz, mam trochę zdarty głos, bo miałem od rana szkolenie dla Główny Urząd Nadzoru Budowlanego, gdzie uczyliśmy się właśnie wykorzystywać potencjał iPhone'a i to jest taka ciekawa sytuacja, że wiele osób mówi o tym, że jak trudno jest zdobywać zlecenia na szkolenia na przykład, albo Mirku, to jest trudne, że można tyle zarabiać za jedno szkolenie, no bo na przykład ja pamiętam, że na początku mojej kariery, czyli poszedłem do pracy do szkoły i to też było ciekawe, że ja poszedłem do pracy do szkoły, ale to nie jest tak, że ja marzyłem o pracy w szkole. Ja ogólnie mój jakby cel, jak szedłem na studia kulturalno-oświatowe, to mój cel był taki, że ja chciałem sobie grać muzykę, bo już wtedy graliśmy, mieliśmy zespół. Ogólnie moim celem było być sławnym muzykiem, żyć z koncertów i z płyt i tak dalej. I moim celem było, że pójdę sobie na takie studia jako kaowiec, bo to były już studia pedagogika kulturalno-oświatowa, no i będę w domach kultury sobie pracował w Domu Kultury, organizował koncerty przy okazji, będę miał kapelę, więc wyglądało to super fajnie, ale jak już kończyłem studia, to już zespół się rozsypał, bo tam każde rodziny pozakładał i tak dalej, więc rock and roll się skończył, no i zaczęła się ta, jak to się mówi, szara rzeczywistość. Znaczy nie była tak szara, ale no i poszedłem na zawodowstwo, czyli zacząłem zamiast grać w zespole rockowym, a że umiałem grać, no to zacząłem sobie grać chałtury, tak zwane wesela itp. No i poszedłem, rodzina mi mówiła, ty no tutaj sobie zarabiasz na tych weselach, ale cały tydzień masz wolne, więc byłem wolnym człowiekiem, tylko w weekendy pracowałem, no to szukaj pracy. No i tak poszedłem, mówię, dobra, no pójdę, sprawdzę. W jednym urzędzie, jak poszedłem się zapytać, czy jest praca dla kaowca, to tak pani piła tak kawę, tak pff, mówi, no że nie za bardzo, ale pan pójdzie tutaj do szkoły. Jedna była dalej, poszedłem do tej, która była bliżej, no i dostałem od razu pracę. Więc to nie było tak, że ja o tym marzyłem, tylko na zasadzie, dobra, pójdę, zobaczę. I to nie było celowe. I to jest też taki kontekst, że większość naszych planów, tak jak nad tym mocno się nie sfokusujemy na realizację tych planów, czyli nie włożymy pracę, żeby tak było, jak my chcemy, no to mamy tak, jak jest pod ręką, nie? Czyli to rządzi w tym taki bardzo duży przypadek. No i tak się zaczęła moja przygoda. No i zacząłem pracować w szkole i tam zrozumiałem, jak już założyłem rodzinę, i tam zrozumiałem, że no ja z tego nie przeżyję. I zacząłem właśnie szukać i tam Andrzej Batko napisał jakąś taką ofertę o szkoleniu NLP. To było za 10 tysięcy złotych, wtedy, 20 lat temu, 10 tysięcy złotych i no i ja to przeczytałem, ale tych 10 tysięcy złotych nie miałem. I ja postanowiłem, będę trenerem NLP, bo on tak fajnie napisał, to do mnie mocno trafiło, że w jeden dzień szkolenia, jak będziesz takim trenerem NLP, czyli wywieranie wpływu i tak dalej, no to w jeden dzień zarobisz tyle, ile inni nauczyciele przez 3 miesiące. Czyli dyszkę sobie przytniesz, nie? No to nauczyciel pracował na to taki dyplomowany 3 miesiące. No i to było dla mnie jeden dzień i 3 miesiące pracy. I teraz to się realizuje na innych tam poziomach, czyli w jeden dzień tyle co 30 lat pracy. No i postanowiłem się tego uczyć i postanowiłem być szkoleniowcem, tak? No i właśnie teraz nagrywając te sztuczki o iPhone'ie, ja oczywiście na tym zarabiam, bo nagrywam kursy o TikToku, jakby ja nie sprzedaję w ogóle kursów, że nauczę kogoś z robienia zdjęć i wideo iPhone'em, ale ludzie po prostu tego chcą. Ja mam też jeden kurs, to jest taki mega pakiet 1 Million Video, gdzie mówię o TikToku, Instagramie i tak dalej. No i nauczyłem, jest tam kilka kursów, gdzie pokazuję, jak robić wideo i jak robić fajne zdjęcia iPhone'em. No i dzisiaj przez chyba 6 godzin non-stop pokazywałem, ile jest niesamowitych rzeczy. I dla mnie to były takie mega proste rzeczy, a dla moich odbiorców wow, dlaczego myśmy tego nie wiedzieli? I to jest właśnie, chcę Ci pokazać to, że Ty nosisz ten milion w głowie. I Tobie się wydaje, że to jest takie dla Ciebie to jest proste, ale dla ludzi może być to super wartość. Więc czasami nawet bym zaryzykował, żebyś no zaryzykował. Po prostu odpal sobie, tak jak ja teraz, mówię do telefonu. Tu mam dodatkowy mikrofon, ale mówię ogólnie do telefonu. Znaczy mogę zrobić tak, nie? I wtedy Ty myślisz, że mam od razu lepszy głos, bo ludzie i tak się nie znają na tym i by myśleli, że to jest tak dobry mikrofon, bo jak coś jest duże i wygląda jak duży mikrofon, bo to jest duży mikrofon i wygląda jak mikrofon, to myślą, że lepiej słyszą. I ogólnie ludzie na większości rzeczy się nie znają, więc jakbym mówił tak, to by myśleli, że mam lepszy głos. Więc nie potrzebujesz nawet za bardzo wielkiego sprzętu, ale zaryzykuj i zacznij uczyć tego, co ci się wydaje proste, oczywiste i zobaczysz, że często to będzie wow i ten milion, który nosisz w głowie, musisz sobie wyjąć, bo to jest dla mnie jakby taka tragedia, że większość osób szuka ciągle tego bogactwa, tego szczęścia. No niektórzy jakby kojarzą, że bogactwo to będzie szczęście, tak do końca nie jest, ale jakby czują, że większe pieniądze rozwiązałyby wiele rzeczy w ich życiu. I to jest trochę tak, jakby z tyłu ktoś im nakleił taki czek na $1 milion, ale oni go nie widzą, bo jest z tyłu. I ja uwielbiam w ludziach otwierać ten taki potencjał i uważam, że każdy, nawet zobaczcie, ja pokazując te sztuczki na iPhone'a, robiłem to po to, żeby zrobić zasięgi. Nagrałem tego dużo, bo jak już kilka zrobiło zasięgów, to wszedłem w ten tak zwany, znaczy nie tak zwany, tylko wszedłem w systematyczność i to spowodowało, że mam jeszcze większe zasięgi, rozpoznawalność i inne rzeczy mi się świetnie sprzedają, ale nawet jak w ogóle nie sprzedaję kursów, nauczę Cię robić zdjęcia iPhone'em, nie promuję tego, chyba że tam na webinarach jest po prostu dodatek do kursów, ale ja tego nie promuję. I firmy, ludzie się do mnie zgłaszają, żebym ich tego nauczył. Więc skoro ja nawet tego nie chcę robić, znaczy nie chcę, lubię to robić, jak trzeba, to to zrobię, ale wyobraź sobie, co by było, gdybyś chciał to promować. To jest fenomenalne, więc jest tyle możliwości. Oczywiście twój mózg będzie ci mówił, że to już ktoś robi i tak dalej. Jak ktoś robi coś, to jeszcze dobrze, lepiej jest w to wejść, bo zobacz, jeżeli ja na przykład mam tutaj Pokażę Ci prosty przykład. Mam trzy moje książki, nie? I teraz idzie czwarta. Już w grudniu będzie premiera czwartej książki o AI. I wiesz, że bardzo często, chyba nawet częściej niż jedną książkę, ludzie sobie kupują od razu trzy książki jednego autora, bo tam system podpowiada. No i ludzie, no książki są stosunkowo tanie, tanie w stosunku do kursu i ludzie kupują trzy książki. I tak samo jest u Ciebie. Jak ktoś kupi jeden kurs, na przykład jak wydasz swój kurs na Udemy, no to ludzie sobie dodadzą, jak kupią twojej konkurencji, to często dodadzą twój kurs nawet tak z rozpędu, nawet nie musisz mieć marketingu. Tylko że to jest odroczona gratyfikacja. Ostatnio mi się taki filmik na TikToku wyświetlił, gdzie właśnie facet, taki coach z brodą, muszę też chyba mieć brodę, bo wtedy się poważnie wygląda i większość tych takich coachów, to jak mają brodę, to ludzie bardziej im wierzą. Tak jak z tym mikrofonem, nie? Że jak ktoś ma brodę, to znaczy, że jest poważniejsze. No ja taki o pupcia niemowlaka, lekko pomarszczona. I on mówi taką piękną rzecz, taką prostą, że ile osób na świecie jest w stanie przez miesiąc, 2 miesiące, rok, 3 lata robić coś, co nie przyniesie szybkich efektów. Chodzić na siłownię, tam nie masz szybkich efektów. Ja chodziłem na crossfit, pamiętam pierwszy rok, drugi i ja nie czułem, znaczy był pewien taki szybki skok, a później no nie czułem efektów. Podciągałem się w jednym roku 3 razy, a po 2 latach się podciągałem 8 razy. 8 razy się podciągałem. Więc to nie były jakieś wielkie skoki. Codziennie rzeźbisz, rzeźbisz, rzeźbisz i ten sukces przychodzi po pewnym czasie, nie? I tutaj większość ludzi się na tym wykłada. No nie na tym, że nie wiedzą, jak nagrać kurs, no bo co jest z tym za filozofia? Mówisz do kamery i dzielisz się wiedzą. Tylko musisz mieć jakąś tam strukturę. Tylko problem jest z tym, że ludzie nie wierzą, że to się uda i boją się tego, że będą to robili przez rok, 2 lata i się rozczarują i rozczarują innych. To jest straszne. Czyli sprzedajesz swoje marzenia za lęk przed rozczarowaniem. Czyli boisz, bo gdybyś zaczął i tobie nie wyszło, mózg ci tworzy taką wizję, to tak się tego boisz, że wolisz nie zaczynać, żeby się nie rozczarować. To trochę jak ludzie, którzy mówią, nie chcę się pakować w związki, bo boję się rozczarować. Czyli wolę być samotny niż być kochany, bo boję się, że się rozczaruję. Nie wiem, jest piękne ciastko, nie chcę go próbować, bo może się rozczaruję. Ludzie, takie podejście do życia. Więc bierz dupę w troki, zaryzykuj te 2 lata. Co się stanie, jak ci nie wyjdzie? No rzadko nie wychodzi, ale niech będzie, że ci nie wyjdzie, że no nagrywasz te kursy, ciśniesz, nagrywasz rolki, TikToki, codziennie vloga. 2-3 lata, nic totalnie ci nie wychodzi. Ale przynajmniej po tych 2 latach będziesz inaczej wytrenowany. Już będziesz bliżej kolejnego sukcesu. No to ci wyjdzie za 3 lata, za 5. Ale ciśnij. Co masz innego do roboty?
Nudzić się, zamulać, no to przynajmniej siebie rozwiniesz. Chociaż tak jak mówię, to jest ostateczność w ostateczności. No to zapraszam Cię do kolejnych vlogów, bo ja spadam do pracy, bo jeszcze dzisiaj mam dużo, dużo roboty i o 20 webinar. Przed chwilą nagrałem wszystkie 13 aplikacji, omówiłem, co one robią. Bartek montuje, wrzucamy to na ofertę i będziemy pokazywali, jak one działają, więc dzisiaj jeszcze webinar, jeszcze muszę wrzucić książki do pakietu. No mnóstwo się rzeczy dzieje, ale już powoli wychodzimy na prostą. Do zobaczenia.